Siema, z tej strony Daszy i w dzisiejszym kalendarzu adwentowym w dniu dwudziestego drugiego grudnia mamy czołg ciężki francuski Somua S M, czyli takie A M X pięćdziesiąt sto, ale trochę bardziej lekko, trochę bardziej opancerzony, tylko że on ma pięć pocisków w magazynku i lepszą depresję działa opuszczenia. Oferta standardowa. Czołg, załoga wyszkolona na sto procent, miejsce w garażu, brak złota, brak kredytów, mm, misja razy pięć na punkty doświadczenia, rezerw osobistych, brak wyposażenia, brak i w standardowej ofercie on kosztuje sto czterdzieści sześć złotych siedemnaście groszy. Najlepsza oferta to praktycznie mamy to samo, tylko jeszcze dostajemy pięć tysięcy złota, pięćset tysięcy kredytów, czterdzieści misji na punkty doświadczenia razy pięć, dziesięć rezerw osobistych na, dla załogi, trzysta punktów doświadczenia na dwie godziny i na wolne doświadczenie też na dwie godziny. Wyposażenie to jest ulepszona wentylacja pierwszej klasy, stabilizator pionowy pierwszej klasy i ulepszony system naprowadzania pierwszej klasy. No i zniżka trzydzieści procent. I on kosztuje w takiej ofercie dwieście dwadzieścia pięć złotych i grosik. A w złocie? W złocie on kosztuje dziesięć tysięcy dwieście. Bardzo fajnie, że ta Somua jest, bo możecie szkolić sobie załogę właśnie do A M X pięćdziesiąt B, jak się dobrze, jak się nie mylę. Tak. Możecie sobie szkolić załogę właśnie do A M X-a. Bo mm, w kierunku ciężkiego to macie pięciu załogantów, a w kierunku magazynkowca macie czterech załogantów. Dobra, to tyle z mojej strony. I co, słyszymy się w następnym kalendarzu adwentowym. Na razie, cześć, hej!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.